Ej, chyba bez, bezskrzynkowy.
Okej.
Teraz, ta, teraz sobie Tobiasz robi taką przewagę, nie?
Mam go, mam go. Dostał.
Odległości, bo oni muszą wskakiwać też po... Ja pierdzielę!
Kurde!
Tu jest! Aha!
Monka S!
On ma klatę. To może Bolta se skraftuj.
Monka W!
Klocki to.
Wbijasz burz?
Ta, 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 już sekunda.
A?
Dobra.
Daj mi jeszcze drewno, drewno, drewno.
O!
Co jest?
O!
Co?
O!
Co? Co to było?
On ma miecz, co?
Ja...
Bogu!
Zdechłem.
No co?
Byłem na dwa hity.
Będzie jump do wody po prostu,
To się
Nie mam
nie?
próbować coś robić.
pojęcia.
Nie ladery. O!
Patrzę na zoomie na niego.
Kurde, wbiłbym tam do ciebie na piarkę, ale jesteście za daleko.
Ja pierdzielę.
No. To jest nie
Skoczył na mnie.
O!
Skocz!
Skoczył.
O!
Co?
Nie!
Z drabinkę!
Pięknie, pięknie napierak.
Dobra, nice napierak!
O! Napierak!
Nie, dobra, to jest jakiś żart. Co wy, ro- wy sobie jakieś żarty robicie.
Wislaud!
Dobra, dobra, i teraz my wchodzimy, teraz my wchodzimy.
No wchodźcie, chodźcie.
Skoczę łódką!
Wchodźcie!
Co? Es, skoczył!
S?
Dawaj burz.
Wchodźcie.
Płyń, płyń, płyń.
Wbijaj, Kubir, do góry, do góry, do góry.
Klocki jakby chciał, no nie mam niestety.
Hands up.
Uważaj. Nie zgin, nie zgin, nie zgin.
Dobra. Nie, serce mi stanęło. Dobra, nice, jesteśmy już.
Ta.
O!
Uważajcie.
No, dostałem mocnego hita.
Te siekiery są przewalone.
Co to było?
<laughs> Co on zrobił?
Nice, nice.
O!
Dobra.
O!
Nie, nie wskoczyłem, nie zdążyłem. Nie zdążyłem złożyć. O, do...
Nie!
Padłem!
O nie!
Monka S!
Biorę twoje itemy.
Rozumiecie, że zbugowałem się w łódce?
<laughs> Kubir.
A tu, o kurde.
Okej.
Może być Ocean ten?
Aha, już w górę.
Wait.
No, że Będziesz tak wbija?
Oho.
Dawaj, pięknie napierak. Pięknie mam łuk.
Napierak!
Strzelam.
Co robi?
Nie mogę go trafić.
Monka S, co się dzieje?
Się zdziwię, jak robi takie zwijasy.
Co ja zrobiłem? O!
Napierak spadł.
Masz?
Najgorsze, że nie wypalę tą wieżę.
Burz.
No nie, no lawę spływa.
Uważaj.
No musi być, kurde, tradycja. A co, ona nie spływa? No dobra, spycham cię.
O!
Patrz!
Spadł! Spadł!
Gdzie?
O!
O! Aha!
Ja pierdzielę, co? Nie zrobiłem watera, nie?
Czekaj.
Pog?
Czekaj, on jest na pięterku, idę tam.
Ja pierdzielę, naprawdę żeby watera nie zrobić?
<laughs> Stary co zrobił.
Dobra, jestem przynajmniej tutaj.
Idę.
Jejku, no.
Czekaj.
Wy jesteście enchantowani?
Nie.
Nie.
<laughs>
Nie.
Przecież zbieram itemy Busza.
E, Kubir, uważaj, bo wieża ci płonie pod
Nie.
Czemu się
T F?
nogami.
No tak, on ma...
pali to?
Ojej.
Co się dzieje?
Co on robi?
On coś znowu kraftuje chyba.
Piston, slime?
Ej, coś ze slime'em?
Co?
On samolot? T N T!
Samolot robi!
T N T!
Ale...
Co, co, po co T N T?
Co?
Ale da się tak...
On kanonuje nas? Co? Czekaj.
Mm, co on robi?
Nie.
W sensie to nie wyjdzie.
Nie. Nie.
O!
Co jest?
Nie!
No way! Co to było?
Budujcie!
Budujcie się, budujcie, budujcie, weź!
Ile ma T N T?
Nie!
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 Nie, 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 nie!
Ja pierdzielę!
Dobra, do góry się, do góry się budujcie, do góry się budujcie.
No nie może...
Obudujcie to, obudujcie, gdzie macie bloki?
Ja nie mam już... Ja nie mam już budulca w ogóle.
Szybko! Budujcie się do góry, co wy robicie?
Nie! Nie!
Ja pierdzielę!
Iście!
No jak? Ja nie miałem już budulca.
Dobra, weź się buduję.
Czekaj, tam itemy pewnie leżą. Tam.
O!
Jestem.
Ja pierdzielę.
Dobra, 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 git.
P P S!
No nie mam siekierki żadnej.
<laughs> Kubi! Mają jeden set z głowy mają.
No nie! Dawaj.
Dobra, Bush.
Łaboż.
Tradycja, tradycja
Dawaj, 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 dawaj.
Ja się bryzię.
w tym filmie nie była kontynuowana.
Dobra, okej.
Muszę to zrobić.
Nie! Weź!
Co jest?
Perła kliknąłem!
Nie! Ja nie mam wody!
Co?
Czy ty w lawie zginąłeś?
Boż, spaliłeś się w lawie. Wbijam, wbijam.
Kurde.
No nie no, halo!
O!
Znowu
Dobra.
Ja pierdzielę!
strollowałeś z tą lawą.
Ale my nie mamy nic, Kubir.
No czemu mnie zrzuciłeś?
No bo nic nie mamy nawet do przebudowania się tam.
Są bloki przecież w tym.
Bush!
No nie.
Mas.
Czekajcie, dobra, wyjmijmy, wyjmijmy te end krystale już i cyknijmy tam perłę, no.
Ja pierdzielę! O mój Boże!
Już nie ma co dać.
Proszę.
Dobra.
Weź mu to drzewo.
Burz, bo...
Stawiaj.
Proszę!
Jest!
Stawiaj.
Nie!
Jest, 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 jest! Wchodźcie, wchodźcie!
Nie.
Dawaj.
Nie.
Halo?
Wygramy to jeszcze.
Nie, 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 to się nie dzieje, to się nie dzieje.
A co jak my szybciej wejdziemy?
O nie, idą do niego!
Nie, poczuję.
Ja pierdzielę! Napierak idzie smoka zabić!
Napierak, jak ty tam
Nie wiem jak...
Smok odleciał!
wszedłeś? Napierak.
Pół serca!
Nie.
O!
Napierak, jak tam wejść? Napierak, ale jak ty wyskoczyłeś?
Skoczyłem tam od płotka od prawej strony.
No, nie da się.
Ale tu nie ma żadnego płotka.
Ale tu nie ma płot.
Jak nie masz żadnego płotka, o czym ty mówisz?
No tu jest stone brick po drugiej stronie wyspy. Nie ma tu płotka.
Wojtuś, ręce do góry.
Nie masz szału, wyjdź.
Napierak też ma pół serca!
Dobra, nie masz szału, kliknąłeś tarczę.
Chyba że Bush, Bush może zniszczymy, w
Może ten.
No.
sensie ten z tyłu.
Chodź.
No, nie wiem.
Spróbuję go złapać.
Jezu! O!
No, napierak.
Nie.
Nie, niemożliwe, on to wygra.
Gdzie go postawić?
Nie.
Nice.
Dawaj, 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 dawaj!
Nie, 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 nie.
Biegną!
Dawaj!
Go.
Proszę.
Jest, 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 jest!
Proszę.
Mam go!
Zabij go.
Mam go, mam go, mam go!
Wal.
Zabudowali go!
Wal go.
Nie mogę nic zrobić.
Rozwalaj, rozwalaj. Szybko.
Rozwalam!
On, on, on malował to.
Jest!
Nie, on to wygra.
Rozwalam to!
Nie!
Nie!
Nie pierdzielę, no.
Ja pierdzielę!
No.
<laughs>
Czyli co, w takim razie jestem zwycięzcą serii, tak?
Monika S.